Cześć, szkółka gna właśnie na kopę. Za tydzień startujemy w Łagiewnikach, za dwa tygodnie na Malince. Dawać, dawać, nie śpimy. Dawaj, dawaj. Środek. Dawać, dawać, chłopaki. Pierwsza w lewo. Do końca, w lewo i w lewo. Tylko w lewo. Na linii się ustawiać, proszę. Uwaga, trasa jest na pięć kółek. Zobaczymy, kto wygra. Start! Go, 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 go! Up, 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 up!
Sorry, łańcuch mi się zatkał.
<laughs> Jest pierwsza awaria. Tak to wygląda właśnie na starcie. Czekaj, bo ci się wcibił tam.
Co mi się wsibiło niby?
Chłopaki szykują się do wyścigu w Łagiewnikach. Właśnie robią pięć kółek tutaj. To jakieś sześć kilometrów, niecałe. Będzie dobrze. Jeszcze cztery, Kondzio. Dojdziesz go. Leć. Trzeci jesteś, jeszcze cztery. Ciśnij. O, czwarty Kubuś. Ciśnij, Kuba, jeszcze cztery. Piąty Erni. Ernest, dobrze. Jeszcze cztery. Trzymaj się za Kubą. Jacek, trzymaj się za Ernim. Jeszcze cztery. Wiktor, ciśnij. Pochyl się. Jeszcze cztery okrążenia. Dawaj, dawaj, Kajetan. Konrad, jeszcze trzy. Co to na ciebie? Urywasz po pięć sekund.
Nie ma opcji.
Dasz radę. Ciśnij. Nie poddawaj się. Trzeci jesteś, bardzo ładnie. Ciśnij. Dobrze. Jacek, ciśnij za Kubą. Kręć, Jacuś, kręć. Dobrze, jeszcze trzy. Jeszcze trzy okrążenia, Wiktorek. No i dobrze.
Pan to uprzednął, fajnie.
No. Dobrze. O, widzę, chłopaki się tasują. Dobrze. O, zacięta walka między Ernestem a Kubą. Jeszcze dwa okrążenia. Jeszcze dwa. Dobrze. Finiszujący Konrad. Brawo, Konrad. Brawo. Zaciekła walka między Kamilem a Igorem. Finisz. Ostatnie metry. Ostatnie metry do mety. Finiszują Kamil i Igor. Proszę Państwa, jaka zaciekła walka.
Jedziemy teraz na kopę. Pościgali się chłopaki. Pierwszy był Kondzio, drugi był Igor, trzeci o włos Kamil. Robaki. Dajesz. Podjedziesz, dajesz. Teraz jedziemy na kopę. Igor przede mną. Co się, chłopaki, stało?
No,
I wjechaliśmy. Elegancko.
E, no, no, no panie, no. Zaraz wam koła wszystkim podrzucam.
Jak Kajetan? To co, dziesięć razy w dół i w górę. Teraz zjeżdżamy z kopy, jedziemy na Lindę. Fru. Wiktor, jedź.
Znaczy ja mogę jechać za panem.
Nie, jedź.
Znaczy ja będę lądował pod kierownicą.
Jedź. To... Jacek, leżysz? Żyjesz? To dobrze. Co trafiłeś?
Drzewo tam leżało.
No to nie widziałeś go?
Właśnie nie zauważyłem. No krzywo.
No proszę pana, ale tu jest wyżej, a tu jest niżej. Tu jest niżej, a tu jest wyżej.
No to pech, no wygiął tę kierownicę, będzie tak jeździł, no co ja poradzę. No trochę będziesz miał krzywą kierownicę, będzie lepiej wchodził w jeden zakręt. Jedziemy dalej. Jacek miał przygodę, będzie miał jedną rękę dłuższą, kierownica trochę krzywa. Jedziemy teraz wzdłuż w stronę Lindy. Zjechaliśmy z kopy. Pogoda idealna, lekki wiaterek, słoneczko świeci. Cała ekipa wymęczona po wyścigu i po wjeździe na kopę. No to tutaj, dawać, tu, tutaj. Miejcie frajdę, bo tu jest fajna siecha. Jedziemy dalej wzdłuż Lindy. Teraz przy takim zalewie.
W lewo czy prosto?
Prosto i w górkę.
No wiem, no.
No i co teraz? Ja mam iść, tak? Ej Boże.
Teraz pan musi iść. Pan, po co pan tą szkółkę robi? Tak to by pan sam tu jeździł, by pan nie musiał się zatrzymać.
To jest piękna ścieżka. Wracamy teraz singla nad Lindą. Szkółka wraca do domu. Kamil, Kajetan, Wiktor <laughs> też.
Jarosław.
Jacek, Konrad, Igor, Kuba i Ernest. Cała ósemka.